Łomnica! Nie wiem, czy się uda polecieć, ale pojeździć na pewno. Śnieg tu jest fajny. Na dole plucha. A tutaj mamy ładny, świeży śnieżek.
Tak się mówi, no to nie jest, kochanie, nie.
Tu jest miejsce do lądowania. Hello! Boli coś? Czy wszystko ok? Co jest?
Tam było łatwiej.
No ale już trzeba by podchodzić, to olewamy to, nie? O! No i zjechaliśmy z Łomnicy. Lot był niemożliwy, wiatr zachodni dosyć silny. Tutaj potrzebujemy południowy. Ale przynajmniej trochę śniegu. Miło było. Długi zjazd. Kondycja słaba. Eee, kazalnica w całej krasie. Piękna. Czarny staw zamarznięty, można chodzić. Eee, no w sumie fajnie. No gdyby nie ten silny wiatr, pewnie bym tu gdzieś poleciał. O, widać lodospad. Jeden, drugi na kazalnicy. Ciekawe, czy ktoś tutaj łazi. O, trzeba już wracać. Ale jak na rozruch, to fajnie. Tutaj z rysów schodzą. Ciekawe, czy byli na szczycie. Śniegu mało, twardy. Zagrożenia lawinowego nie ma. Próg Dolinki za Mnichem. Trzeci dzień łażenia po Tatrach. Pogoda nie jest taka zła. Nielotna, bo wieje silny wiatr zachodni, ale trochę słońca, trochę chmur. Ciepło. No i widoki mamy. Tam Nina włazi na plecy mnichowe. Tu mamy wrota Chałubińskiego. Oj, Szpiglasowa przełęcz. Miedziane, opalone. Oj, tam jest Dolina Roztoki gdzieś tam w dole. Pięknie. O, tu już kawałek Mnicha widać.
O! Mamy morskie oko. Ja cię pierniczę, ale ściana. Tu kiedyś właziłem. Jakim cudem to ja nie wiem. Wachowicza robiliśmy. To znaczy ja byłem tylko na drugiego. No i była era odchodzenia. Coś pięknego. Uuu. Ostatnie kroki. Jesteśmy na plecach mnichowych. Tam jest mnich, tam akurat weszli.
Trójka.
A Cubryna, Mięgusz. Zobaczymy, co tu widać w dół. Jakaś przepaść. Ulala. Ja cię kręcę. O, który to jest zadni mnich? Chyba to. Piknie, panie. O, tam dalej coś widać. Czy to nie Gerlach? No, kto to wie. Rysy takie malutkie. No i mnich niezbyt wybitny z tej strony. Miedziane. Szpiglasowa. Wrota tam są lekko schowane. I do domciu schodzimy. A, mamy nowy rok. Pogoda się załamała. Gęsty śnieg, ale nie wieje. Robię spacerek na Czarny Staw. Bajka.
Czarny Staw, nowy rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Jestem tu sam. Lawiny schodzą. Dalej nigdzie nie pójdę. Słychać? Mała poszła. Lawinki lecą. Jestem na środku czarnego stawu. Teraz jest zasypany. Lawiny lecą. A ale spektakl.